Cześć! Z trzy tygodnie temu mówiłem o cenie srebra jako okazji inwestycyjnej, powiedzmy. Tutaj gdzieś zostawiam link do tego filmu, znajdziesz go na kanale. No i chwilę po publikacji tego filmu, w sensie parę dni, cena srebra dosłownie eksplodowała i jest dzisiaj dużo droższe niż było te trzy tygodnie temu. Czyli gdzieś tu dwudziestego czwartego lipca, tak? Było wtedy na przykład po dwadzieścia dwa dolary. Trzeba by sprawdzić, no to od tego czasu zdążyło się sporo wydarzyć, w sensie urosło do dwudziestu sześciu, spadło do dwudziestu dwóch i znowu urosło do dwudziestu dziewięciu. I teraz, jakby to powiedzieć, raczej patrzę na czynniki fundamentalne. Tutaj bardziej w filmie o tym, dlaczego złoto jest, czy jest drogie i co będzie z jego ceną. Tłumaczyłem, jak ja patrzę na cenę złota i srebra w walutach fiducjarnych, a właściwie szmacenie się tych walut względem tych towarów czy tych metali, których jakoś magicznie za ruchem różdżki Fedu nie przybędzie. No, jak to właśnie wpływa na cenę? Krótko mówiąc, fundamentalne czynniki są takie, że złota, srebra jest tyle samo, po prostu tyle się drukuje papieru, że no, cena musi rosnąć złota czy metalu w tym papierze, no bo papieru przybywa, a złota i srebra nie tak bardzo. Niemniej, żeby czynić zakupy w takich niższych perspektywach czasowych albo próbować właśnie no, kupić gdzieś tam chwilowo taniej, to można posługiwać się analizą techniczną. Trochę to takie, wiecie, jakby to powiedzieć, voodoo, wróżenie z fusów. Z drugiej strony coś w tym jest, w sensie inni też na to patrzą i, i rynek często tam jakoś zachowuje się w ramach tam tych ruchów FIBO, teorię fal Elliotta i różne takie właśnie techniczne jakieś narzędzia analizy technicznej, no, pozwalają czasem wyhaczyć jakiś moment lepszy lub gorszy i rozegrać jakiś scenariusz.
Długofalowo, długoperspek-, w długiej, długiej perspektywie ja zakładam raczej tak, że będę po prostu akumulował metale do czasu, kiedy współczynnik ceny kruszca do na przykład indeksu Dowa nie osiągnie jakiegoś ekstremum. Potem może się zamienię, w sensie jak będzie lała się krew na giełdzie i akcje będą po grosze w dolarze, to czy w, w, w złocie, to, to, to się przesiądę z metali na, na więcej dolarów, na więcej Dowa, czy na więcej akcji. A póki, a z drugiej strony może i tak będę dalej kumulował metale i to z perspektywą mojej emerytury, bo za jakieś trzydzieści, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści lat no ZUS będzie bankrutem, nie ma co na, na to liczyć i nawet jeśli to cena tego nie wzrośnie, to dalej zakładam czy liczę, że po prostu przechowa to siłę nabywczą. W sensie złoto czy srebro zachowa siłę nabywczą. Znowu patrząc w jakiejś dłuższej perspektywie czasu. Natomiast krótkoterminowo po prostu analiza techniczna i teraz do tego przejdziemy. Jeszcze drugi aspekt, że tak jak wspominałem w poprzednich filmach, rozbudowywać pozycję stopniowo i likwidować ją stopniowo. Tak samo można po prostu kupować regularnie za mniejsze pieniądze co miesiąc, co tydzień, co kwartał. I wtedy rozkłada się jakoś to, po jakiej cenie nabywamy metale szlachetne, więc mniej nas boli, że coś kupiliśmy drożej czy taniej. Taki jest, taka jeszcze różnica, że fizyczny towar jak nabywasz, to masz i jakoś tak psychologicznie mniej boli cena, ekspozycja tego, że wiesz, cena spadła czy, czy się zmieniła. Jak korzystam też, czy korzystasz z ekspozycji na kontraktach papierowych złotach, tak, albo grasz z lewarem, to bardziej w oczy kole ta chwilowa strata, którą widać na czerwono na rachunku czy w platformach tradingowych, albo na zielono, gdy, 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 gdy zarabiasz. Po prostu większa zmien-, większa zmienność, większe jakby odczuwanie tej, tej zmienności. No ale mniejsza o to. Przejdźmy do scenariuszy, które może się będą rozwijać. Tutaj widzicie wykres srebra godzinny, a właściwie C F D na srebro, czyli kontraktów na, na, na srebro papierowe, tak? Za tyle monety nie kupicie ani bulionu, ale taka jest cena na tej platformie tradingowej, oparta pewnie o cenę na Comexie czy jakiejś giełdzie papierowego, tak zwanego papierowego meta-, metalu, tak? Którego jest, nie wiem, czy tysiące, czy mi-, dziesiątki tysięcy razy więcej tych kontraktów niż fizycznego metalu.
No, to abstrahując, urosło i teraz widzę takie scenariusze. Mieliśmy tutaj taką korektę pod koniec zeszłego tygodnia i wydaje mi się, jeśli to było, był taki ruch iluś tam falowy, tak, pięciofalowy czy jakiś, i to by była korekta A, B, C i potem miała być kolejna dłuższa fala, czyli że w przyszłym tygodniu, tygodniu między dziesiątego sierpnia, zaczynającym się dziesiątego sierpnia, miałoby to wystrzelić gdzieś tam powyżej trzydziestu jeden dolarów. To jest jeden ze scenariuszy. Wydaje mi się jednak mało prawdopodobny. Bardziej prawdopodobne wydaje mi się to, że po prostu ta cena się gdzieś tutaj będzie bujać w trendzie bocznym czy w jakimś trójkącie przez jakiś czas, przez no właśnie nie wiem jak długo. E, jakiś czas się będzie bujać, a później może nawet się skonsoliduje, w sensie spadnie gdzieś i po-, potestuje wsparcia tak zwane, które są tu na różnych poziomach. Hmm? Czyli liczę się z tym, że cena srebra może spaść do dwudziestu siedmiu. Ile tutaj mamy? dwudziestu, dwudziestu sześć, no niecałe, niecałych dwudziestu siedmiu dolarów na przykład. Może spaść do dwudziestu sześciu, to by była połowa tego ruchu, który się wydarzył po moim ostatnim wideo. Może spaść do, do, do dwudziestu pięciu, może spaść do, do dwudziestu trzech. No i wątpię, żeby spadła gdzieś poniżej tego obszaru tutaj, w którym ostatnio robiłem <laughs> ostatnie te wideo, tak? Czyli wątpię, żeby spadła po, poniżej dwudziestu dwóch dolarów. I teraz na poszczególnych tych poziomach można po prostu, czy albo ja zakładam, że zwiększę swoją ekspozycję, będę zwiększał tą ekspozycję, zależy jak gwałtowny byłby ten spadek w dół, no to myślę sobie, że gdzieś tutaj będę dobierał na wzrosty, kontraktów na wzrosty. Swoją drogą fizyczny metal jakby nie spekulacyjnie, tylko akumulacyjnie w długim terminie. Kontrakty, kontrakty czysto spekulacyjne w krótkim terminie. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Poruszmy jeszcze temat złota.
Można by rzec podobnie, z tym, że chyba tak daleko nie spadnie. W sensie też wydaje mi się, że w najbliższych tygodniach, może nawet dłużej, może parę tygodni, też cena będzie się gdzieś tutaj konsolidować w jakimś szerszym czy węższym przedziale, w sensie tu w bok będzie się, nie, nie przebijemy w tym tygodniu dwóch tysięcy siedemdziesięciu dolarów, znaczy cholera wie, no różnie to bywa, może się okazać jakiś ciekawy news, który zrobi zawieruchę na rynku i faktycznie poleci to w górę, ale bardziej prawdopodobne wydaje mi się po prostu, że znowu tu się to trochę pokonsoliduje, w sensie też może spaść do właśnie, nie wiem, tysiąc dziewięćset sześćdziesięciu pięciu, tysiąc dziewięćset dwudziestu, dwudziestu sześciu, czy w, czy w te okolice, korygować się o, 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 ten, o tą część ruchu i trochę to potrwa, więc jest okazja znowu na dobieranie pozycji albo zakup fizycznego metalu. To oczywiście ja sobie tak myślę, to nie jest żadna porada inwestycyjna, tylko głośno myślę, co ja bym chciał zrobić albo co ja może będę robił. I dopiero po tym okresie konsolidacji i jakiejś korekty tej ceny, może znowu to wystrzeli w górę. No i potem będziemy myśleć pewnie za jakieś cztery, sześć tygodni, siedem tygodni, pewnie okolice wyborów prezydenckich w Stanach Zjednoczonych będą bardzo ciekawe. Znowu to tak w krótszej terminie, spekulacyjnie, na kontraktach mo-, może będę dobierał pozycję, jak się trochę skoryguje. Może będzie też okazja do zakupu nieco taniej, no nie wiem, stówkę, dwie stówki, yy, taniej bulionu czy fizycznego metalu, a w dłuższej perspektywie jakby pozostaję z tym poglądem, jaki, o jakim mówiłem tutaj właśnie w tej, w tym filmie o tym, czy złoto jest drogie i jak goni po prostu podaż pieniądza, czyli że raczej w perspektywie paru lat złoto będzie rosło do dwóch, trzech, czterech, pięciu tysięcy dolarów za uncję. A właściwie znowu nie złoto rosło, tylko tak się będzie dolar szmacił, że taki będzie przelicznik po prostu e, wartości. Hmm? Dobra, to by było tyle w tym filmie. Daj proszę znać, co o tym myślisz, czy takie analizy są Ci potrzebne, czy Cię to interesuje, bo e, Zakładają raczej tworzenie materiałów, które będą dłużej aktualne albo będą długo aktualne, w sensie filmy, które tutaj wcześniej zrobiłem, pozostaną aktualne przez wiele lat, albo nawet jeśli jakieś dane w nich się nie zgadzają co do podaży pieniądza czy, czy współczynnika ceny srebra do złota, to za ileś lat może ktoś sobie to obejrzeć i sprawdzić aktualne współczynniki, no i zastosować wiedzę w nich przekazanych. Natomiast ten dzisiejszy filmik no, ma dość krótki żywot, w sensie ta analiza może mieć jakiś sens na najbliższe sześć osiem tygodni yy, dla złota, dla srebra pewnie krócej, nie wiem czy tydzień czy dwa. Można do tego wrócić, no ale po prostu jest to krótko, krótko ważny filmik, więc chciałbym wiedzieć, czy, czy, czy jest to dla Ciebie jakaś wartość, czy warto robić takie analizy, jak często. No. Po prostu daj znać, co myślisz o tym. Kciuka w górę, jeśli chciałbyś więcej takich krótkoterminowo, krótkoterminowych analiz i subskrybuj kanał, poleć znajomym, włącz dzwoneczek. To tyle na dziś. Dzięki i do usłyszenia.